No, o co chodzi?
Znalazłem jakieś ciało, ale nie tchórza.
Mhm. I czemu uznałeś, że mnie to zainteresuje?
Bo nie ma na nim śladów żerowania. Nie wydaje ci się to dziwne?
Zerrikańska kuchnia, powodzenie jaskra i buty z wywiniętymi czubkami też mi się wydają dziwne, ale ci o tym nie opowiadam.
Czytając między wierszami marnuję twój czas?
Chcę tylko powiedzieć, żebyśmy skupili się na tym, co jest w tej chwili ważne.
Zostać zamienionym w wilkołaka. Psi los, co?
Wiesz, nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka.
Do tego jeszcze klątwa związała go z ogrodem, a wilka ciągnie przecież do lasu.
Jak się komuś poszczęści, to i wilk mu woły po pasie.
Nie wywołuj wilka z lasu, bo...
Geralt, <laughs> może już starczy.
No dobrze, chociaż miałem jeszcze parę przysłów w zanadrzu.
Nie wątpię. Możemy uznać, że wygrałeś.
Wiesz coś o tym ogrodzie?
Niech pomyślę, że jest zapuszczony jak cholera?
Chodziło mi raczej o jego historię.
Mówi się, że założyła go sama Freya. Na początku świata bogini szła przez Skellige, sypiąc nasiona między nagie skały.
A co ty będziesz przechodził po Wiedźminie?
Nie.
Ale wąż Uroboros rozerwał jej siewnicę.
A tego nie przechodzisz? Yy...
Wszystkie ziarna rozsypały się tutaj.
Entires?
Dlatego ogród jest tak bujny, a reszta Skellige jałowa.
A to co jest gra na długie godziny poznawania mapy i wjeżdżania w
Wierzysz w to?
Żartujesz? Oczywiście, że nie.
błoto i ogień.
Sprzyjający wegetacji mikroklimat i tyle.
Przeszłem jedną mapę.
No ile jest? Pięć tylko.
Sześć. Pięć albo sześć.
Dobra, wracam na dół.
Ale jedna mapa zajmuje z trzy godziny.
Trzymaj się.
To niedużo. Jeden dzień możesz przyjść.
To ale graj ciągle w to, to aż się odechciewa.
Ja sobie jutro pobiorę wieśniaka.
Jak ja mam tam przejść? Kurwa nie.
Trzeba czekać na Mad Maxa, Metal Gear Solid i te zombie zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Kurwa, jak to przejść?
Gdzie nie możesz przejść?
No znajdź dalszą część herbarium. Nie wiem, jak tam kurwa przejść na tą drugą stronę.
Czekaj, no. Patrzę, co to masz, ale...
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No tutaj, tam gdzie jest ten wilkołak.
To jest zadanie główne, czy to jest...
Tak. Z jednej efekt przecież mnie tu przyprowadziła.
A, to jest dobra. Naokoło jakoś spróbuj.
A naokoło jest jakaś fosa, jak do niej wpadnę, to już z niej wyjść nie mogę.
Widać Morkwark łatwo nie odpuszcza.
Tam jest fosa, ale tam możesz przełączać przecież.
Widać Morkwark łatwo nie odpuszcza.
Co?
Możesz przełączać tą fosę, żeby się dostać w różne miejsca.
Czym? Znakiem?
No masz dźwignię tam. Z jednej strony.
Ja tu nie widzę dźwigni. Przez drabinę, dobra. Tego to nie zauważysz.
Tędy nie przejdę.
Dźwignia jest tam na lewo.
Może dołem, jak otworzę śluzę. Te dźwignie wyglądają na standardowy mechanizm. Jedna do wyboru śluzy, druga, żeby ją opuścić albo
No jak po drabinie wejdziesz, to chyba będzie ta dźwignia, co nie?
No.
podnieść.
Co tu jest? F pięć.
Klucz! Gdzie klucz, Remont? Gdzie klucz? Wszystko co moje w kapitularzu, w skrzyni. A klucz, klucz gdzie? Milczysz, Remont! Złodzieju, draniu, kurwiarzu! Nic nie wart jesteś! Znajdę klucz i bez siebie, baranie, durniu cholerny, pusty łbie!
O, chodź kurwa wilkołak. No, ja też nie czuję. Chodź.
No dalej.
No kurwa tylko piętnasty level. To ty dla mnie. No. Pyk, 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 pyk. I nie żyjesz.
Teraz chcesz rozmawiać?
Ja kur...
O, tylko teraz mogę.
Gdzie ty teraz jesteś? Tam w Velen dalej, tak?
Nie, już Skellige.
A to, że Skellige.
Szarpać, aż padnę.
Masz chwilę, nim się wykrwawię i wrócę, więc słuchaj uważnie.
Ja sobie meczyka zagrałem.
Zdejmij klątwę! Uwolnij wreszcie! Dam nagrodę!
Kurkę.
Szukam człowieka, na którego wołają Tchórz. Był tu, żeby cię zabić.
To mu nie wyszło. Ci, co przychodzą, <laughs> się nie przedstawiają, jak wyglądał.
Nie mam pojęcia.
To nie wiem, który to wielu zagryzłem.
Kurde, dziwnie się grasz.
Wspomniałeś coś o nagrodzie.
Łupiłem, na rajdy pływałem, co zrabowałem, przepiłem, poza jednym. Prawdziwy skarb schowałem i oddać mogę tylko od siaru.
Co za downy, no nie wierzę.
Czyli bycie wilkołakiem ci się nie podoba?
Nie to najgorsze, nie to, że nie mogę wyjść z ogrodu, tylko głód.
Kurde.
Co przełknę, w pył się rozpada. Nie jem, nie piję, a chodzę i kurwa żyję.
No nie. Ja cię kręcę.
Z głodu gryzę już siebie, ale
Wieczne łaknienie to by też tłumaczyło.
Ja, co tu się dzieje w tym meczu? Nikt piłkę nie trafia.
pomóż!
Nie liczyłbym na to.
Głupi! Możesz mnie zabić! Raz!
Ja cię kręcę. Justin.
Spróbujmy najprostszej metody. Morkwargu, z własnej i nieprzymuszonej woli jadłem cię częstuję.
Co to było?
Nie. W popiół się nie zmieni.
Jak nie spróbujesz, to się nie dowiemy. No, to za tatusia.
Znów kur...
Nuży mnie ta... To co? Idealny przyjaciel, cierpliwie słucha, nie mądrzy się. Od dołu idzie przeciąg. Coś tam jest. Jakaś jaskinia? Od dołu idzie przeciąg. Coś tam jest. Jakaś jaskinia? Kości spadły przez szczelinę ładnych parę lat temu.
Yennefer miała rację. Ciri rzeczywiście pojawiła się na Skellige. Przybyła tam z innego świata, w towarzystwie zamaskowanego czarodzieja. Dziewczyna i czarodziej walczyli z Dzikim Gonem, a potem uciekli.
Śluza podniesiona, ale nic się nie dzieje. Kości spadły przez szczelinę ładnych parę lat temu.